Erbil. Miasto położone na Bliskim Wschodzie w Iraku, a dokładniej w Kurdystanie, który to jest w pełni autonomiczną częścią północnego Iraku z własnym niezależnym rządem i własną flagą. Irak zapewne kojarzy ci się z napiętą sytuacją na Bliskim Wschodzie związaną z wojną, obaleniem Saddama Husajna, a także z tzw. Państwem Islamskim, które miało i nadal ma wpływy w regionie. I masz rację. Ale czy taki też jest Kurdystan, a dokładniej Erbil? Erbil to jedno z najstarszych miast na świecie, zamieszkane nieprzerwanie przez 8000 lat. Miasto liczące prawie milion mieszkańców, będąc pod kurdyjską autonomią, oznacza, że znaczna większość mieszkańców mówi w języku kurdyjskim, który jest zupełnie różny od języka arabskiego. Kurdowie są tym samym największą grupą ludzi na świecie bez swojego państwa. Zamieszkują tereny dzisiejszego Iraku, Syrii, Turcji oraz Iranu. Po obaleniu dyktatury Husajna Erbil miał aspiracje do stania się drugim Dubajem na Bliskim Wschodzie. Jako kraj o ogromnych złożach ropy naftowej zawsze miał ku temu wszelkie predyspozycje. Jednak niepokój wywołany przez radykalizujące się grupy oraz samo państwo islamskie zniechęciło wielu inwestorów i sen o drugim Dubaju został porzucony. Przynajmniej na razie. Nadal jednak na każdym kroku widać tutaj hotele, a nawet biurowce oraz sporo rozpoczętych ogromnych inwestycji, które zostały wstrzymane parę lat temu. Pomimo że państwo islamskie kontroluje region oddalony zaledwie 50 km od Erbilu, to samo miasto jest bardzo szczelnie chronione i jest jednym z najbezpieczniejszych w regionie. Wjeżdżając i wyjeżdżając z miasta, każdy jest szczegółowo kontrolowany na checkpointach. Widok żołnierzy uzbrojonych w ciężką broń na ulicach nikogo nie dziwi. A pomimo rygorystycznego islamu, kobiety mają zakaz noszenia burek zakrywających twarz w miejscach publicznych ze względu na bezpieczeństwo. Niestety pozostała część Iraku nadal pogrążona jest w ogromnym kryzysie gospodarczym i społecznym. Czy zatem Erbil w Kurdystanie jest swego rodzaju azylem? To jedno z miast Bliskiego Wschodu, gdzie chrześcijanie i muzułmanie żyją w zgodzie i tolerują swoje religie wzajemnie. Mieszkańcy Erbilu darzą się szacunkiem między sobą, ale także są bardzo przyjaźnie nastawieni do obcokrajowców. To tutaj skupiają się inwestorzy z racji najbardziej stabilnej sytuacji w całym Iraku. To sprawia, że właśnie Erbil dla Irakijczyków jest swego rodzaju miejscem ucieczki do lepszego i spokojnego życia.